A kto to za Michała wskakuje? A no ja.
Time to fight. Are you ready?
Dziś premiera Persony 5 Royal na PC, PS5, Xbox Series X i S oraz Nintendo Switch. Cena na platformach wynosi 259 zł, a mówimy o prawdziwej perełce, bowiem na Metacritic średnia ocena to 97%, co wynika z oprawy, fabuły, ale i przeportowanej wersji z wieloma nowymi opcjami. Konwersja udana, gra do wishlisty.
You better go to your school activities. Come on, follow me.
And Valisthea has been slowly dying.
Udostępniono zwiastun nadchodzącego Final Fantasy XVI. Najnowsza część tym razem zaprezentowana została bardziej pod kątem fabularnym niż gameplayowym, przez co poznamy więcej postaci i magii tego uniwersum. Reżyser gry dodaje także, że tytuł jest coraz bliższy ukończenia i nowe informacje są w drodze.
Meaning no trees, no birds, and no magic.
I just want to find my daughter.
Przenieśmy się na chwilę do Capcom. Udostępnili oni wersję demonstracyjną trybu TPP, który trafi do Resident Evil Village wraz z wydaniem złotej edycji gry. Demo dostępne jest na Steam i sklepach konsolowych, a zagwarantuje ono 60 minut zabawy ze swobodną zmianą widoku. Przypominam datę 28 października, ostatnie DLC.
Are my precious Rose.
And I didn't care.
Skoro Village, to i o remake'u czwórki musi coś być. Przede wszystkim udostępniono nowe materiały z gry fabularne i gameplayowe. Poza tym potwierdzono, że nóż sparuje piłę mechaniczną, edycja specjalna dostanie nowe kostiumy i bronie, w kolekcjonerce zaś figurka Leona, a polskiej wersji gry to nie będzie po prostu. Ostatnio głośno o Silent Hill, zapowiedziano bowiem kilka dzierżaw praw do marki, przez co otrzymamy sporo produkcji z tego świata. Jak jednak producent wspierający Bloober powiedział, planowane jest poszerzenie tejże współpracy z twórcami ze sceny indie z całego świata. Wygląda na to, że szykuje się spora antologia. Na koniec paradoksalna, ale miła historia. Oto Google uśmierca Stadię, a kilka firm poinformowało, że grające tam przeeksportują swoje zapisy na PC lub konsole. Gracz Red Dead Online, który spędził w grze 6000 godzin, może być zatem spokojny, bowiem jego progres też nie przepadnie, a paradoks to, bo przecież Red Dead Online nie żyje.
Back until every decent person in this town is dead.
Udanego weekendu, kochani, trzymajcie się, cześć!